I już jesteśmy z powrotem. Drodzy Państwo, festiwal w Rio de Janeiro trwa no kilka, kilkanaście dni. Ja znam takie miejsce i to w Poznaniu, gdzie festiwal w Rio trwa przez cały rok. Jest to szkoła tańca Batakuda, która znajduje się na ulicy Winogrady dziesięć. Dobrze mówię?
Tylko ja tutaj małą poprawkę dam, że nie batakuda, tylko ba, batukada. <laughs> Często to się zdarza, ale batukada, myślę, że Xandy nam wyjaśni dokładnie, co to słowo oznacza. Tak, studio tańca mieści się na ulicy Winogrady dziesięć. E, Jest otwarte od praktycznie siedem dni w tygodniu i specjalizuje się głównie w tańcach brazylijskich.
Właśnie e, pani jest tutaj bardzo szybko, bo ja nawet nie zdążyłem Państwa przedstawić, a pani już powiedziała e, połowę mojego tekstu, który miałem zapisany. Okazuje się, że z błędem, ale jak sprawdzam, nie, mam dobrze, Batucada, więc jeszcze raz uściślimy Batucada. A w naszym studiu jest e, Xandy Liberato, witam, e, pani Agnieszka Siudowska i pani Magdalena Bestrzyńska.
Sí.
Może zacznijmy od tego, co najświeższe, co najbardziej rozpala poznańskich tancerzy, czyli warsztatów z Xandy. E, na czym będą polegały te warsztaty?
W czasie naszych warsztatów, które będą trwały dwa dni, piątek i sobota, będziemy mieli cztery grupy taneczne o różnych poziomach zainteresowania, których będziemy poznawać i rozwijać umiejętności związane z sambą brazylijską i takim stylem łączącym różne odmiany tańca, samba hip-hop.
Mhm, to ja mam w takim bądź razie pytanie do Xandy'ego. E, na początku proszę o przetłumaczenie słowa batucada. Co znaczy w ogóle batucada?
Lo primero que quiere es que digas qué significa batucada.
¿Qué significa? Vale, la batucada es un ritmo musical
Batucada to rytm muzyczny
y que hay muchos grupos que se dedican a tocar el ritmo batucada.
i istnieje wiele grup muzycznych, które specjalnie są stworzone po to, żeby go grać.
Y la batucada tú puedes hacer un mix de afro, eh, de afro reggae, de samba, tú puedes utilizar varias, varios tipos de sonidos en la misma música.
I w tym stylu muzycznym można używać różnych stylów pochodzących z afro i łączyć je ze sobą.
To dziękuję bardzo za wyjaśnienie. To zawsze jakaś lekcja, bo to jest po hiszpańsku, prawda? Batucada.
Tak, to jest po portugalsku właściwie, bo tu tak...
Po portugalsku. Czyli mieliśmy krótką lekcję z portugalskiego. A ja mam pytanie teraz do Xandy'ego. Czego będziesz uczył na tych warsztatach?
¿Qué es que vas a enseñar en estos workshops?
Yo iniciaría un poco de samba, eh, existen muchos diferentes estilos de samba, daría un poco de samba reggae, samba de carnaval y afro un poco de orixás.
Ponieważ istnieje wiele stylów samby, właśnie będzie ich nauczał, tak na przykład samba reggae, samba karnawałowa, tą co najbardziej znamy, czy afosze.
Mhm.
Intentaría enseñar un poquito de cada baile de Brasil.
I będzie próbował uczyć po trochu z każdego rodzaju tańca Brazylii.
A czy Xandy wie, ile jest na świecie rodzajów samby?
Si tú sabes cuántos tipos de, sa- de samba existen en el mundo.
Eh, Puedo ir diciendo, pero voy diciendo, existe samba reggae. Eh, vamos juntos, vamos juntos.
Spróbuję wymienić samba reggae,
Samba reggae, samba de carnaval, que sería el samba popular.
samba karnawałowa, ta najpopularniejsza,
Eh, samba e coco, gafieira, samba de pagode,
samba coco, gafieira. Może nie ma potrzeby tłumaczyć, bo to się tak nazywa, nie ma tłumaczeń.
samba rock, muchos tipos de samba.
Wiele stylów samby.
Mhm. A jak one się w ogóle rodzą? Skąd się bierze w ogóle właśnie na przykład pomysł na samba reggae? Bo ja rozumiem, że na początku była samba, a później, nie wiem, czy to zależało od dzielnicy w Brazylii, czy od czego to właśnie zależy, skąd takie tańce?
De dónde se sacan todos esos estilos?
Eh,
Si eso depende del barrio.
por ejemplo, el samba reggae nació en Bahía.
Na przykład styl samba reggae powstał w stanie Brazylii, który się nazywa Bahia.
En mil novecientos setenta más o menos fue cuando daron la explosión del samba reggae,
I takim szczytem właśnie tego stylu były lata siedemdziesiąte.
donde un grupo tocaba en la calle y todas las demás personas iban detrás.
Mhm. I wyglądało to tak, że jedna grupa taka perkusyjna, bębniarska grała na ulicy, a pozostałe osoby szły za nią.
Y un grupo llamado Ilê Aiyê fue el primer grupo de afro reggae negro de, de Brasil.
I grupa, która się nazywa Ilê Aiyê, to była taka pierwsza grupa właśnie tego stylu, takiego stylu właśnie inspiracji afrykańskiej w Brazylii.
Aha, czyli taka historia. To bardzo ciekawe tak naprawdę, ale jeszcze mam pytanie odnośnie e, samby hip-hop. E, jak powstała w ogóle samba hip-hop?
Ah, sí.
Czy na przykład to było w twoim przypadku tak, że powiedziałaś, kurde, te wszystkie samby, nie chce mi się tego tańczyć, to jest już stare, to oklepane, ja tu wymyślę coś innego, coś mojego, samba hip-hop.
¿Cómo surgió el samba hip hop? Si en tu caso fue así que ya estoy aburrido de bailar samba, quiero inventar algo nuevo.
Sí. Te lo explicaré de verdad cómo fue. Eh,
Wytłumaczę tak, jak naprawdę to się wydarzyło.
eh, existe un cantante en Brasil muy famoso que se llama Marcelo Dedos
Marcelo Dedos to, to taki słynny śpiewak w Brazylii, piosenkarz.
y mezcló el samba actual con la música hip hop.
I to był on, on był osobą, który właśnie zmieszał tą sambę prawdziwą z, ze stylem hip-hopowym.
Utilizó las poesías como libertad de expresión y la música del samba para dar el aire de la atmósfera brasileña con el hip hop.
Czyli połączył tą taką melorecytację typową dla hip-hopu z muzyką właśnie samby, żeby dać taki właśnie świeżość Brazylii.
Y de verdad me gustó mucho, pero lo que hice yo fue mi- hacer un mix de todos los sambas junto con la cultura hip hop que existe popping, el locking, y lo mezclé los dos junto con la música, entonces quedó muy fácil. La verdad no sería samba hip hop y sí samba freestyle.
I to, co on zrobił, to właśnie połączył te styl hip-hopu, ale nie tylko typowo hip-hop, tylko jeszcze krumping, locking, to co istnieje, z różnymi stylami samby i właściwie on by to nazwał bardziej samba freestyle, czyli taki wolny styl samby niż samo samba hip-hop.
Rozumiem. Czy elementy właśnie samby hip-hop pojawią się na warsztatach?
Eh, si vas a dar también el samba hip-hop en el workshop.
Sí, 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 lo daré. Es samba freestyle, la verdad, que es un poco parecido.
Mhm. I tak właśnie pojawi się ten samba freestyle, który jest bardzo zbliżony do tego samba hip-hop, łączy bardzo różne style tańca.
Para que tenga más posibilidades también de enseñar un poco de otros estilos de danza dentro de la misma samba freestyle. Si no se queda como samba y hip hop y, y me gustaría mixar los dos.
Ponieważ on tak bardzo lubi łączyć różne style, właśnie między innymi samba i hip-hop, chce dać uczestnikom taką możliwość, żeby poznali różne, najróżniejsze style tańca w czasie tych jednych zajęć.
Bardzo ciekawie. Bardzo ciekawie zapowiadają się te warsztaty, ale niestety jest jedna zła wiadomość. Już nie ma miejsc, prawda?
No niestety miejsca bardzo szybko się rozeszły, natomiast studio Tańca Batucada będzie zapraszało i zaprasza bardzo różnych instruktorów i będzie jeszcze szansa, może nie w tym roku, ale w przyszłym też zatańczyć u nas sambę na warsztatach, tak? Bo generalnie przez cały jakby rok można u nas tańczyć sambę, natomiast raz na jakiś czas są organizowane warsztaty.
Właśnie, a skąd pomysł na taką specjalizację w Brazylii, specjalizację w sambie?
Myślę, że sam pomysł zrodził się tutaj w nas, czyli w Magdzie, naszej jeszcze wspólniczce Justynie i we mnie, dlatego że poznałyśmy te rytmy, przynajmniej ja w Poznaniu.
Ahora, ¿cómo surgió, cómo surgió la batucada?
Następnie droga poszła tak, że odwiedziłyśmy kraj, Brazylię, Salvador de Bahia, gdzie narodziła się samba, gdzie to jest kolebka. No i tak głęboko w nas to za, zostało zakorzenione, że to było naszym w zasadzie marzeniem stworzyć coś takiego. No to marzenie coraz bardziej potęgowało, potęgowało, aż w końcu w tym roku udało się.
Taki babski interes trochę.
<laughs> Można tak powiedzieć, babski, chociaż jak widać jest też mężczyzna. <laughs>
Bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze, że jest mężczyzna. Ale ja mam na przykład pytanie, bo jest bardzo dużo szkół tańca w Poznaniu. Czy nie obawiały się panie i pan konkurencji, że jest, jest już trochę przesycenie tym rynkiem szkół tańca w Poznaniu i co państwo proponują takiego wyjątkowego w swojej ofercie, co ma przyciągać poznaniaków?
Hay muchas escuelas en Poznań, si no tenemos miedo que...
Con la competencia.
Tak, oczywiście szkół jest bardzo dużo, natomiast każda szkoła specjalizuje się w czymś. Niektóre szkoły salsa, niektóre taniec towarzyski, a my chciałyśmy stworzyć coś, co będzie takie wyjątkowe, czyli czego nie ma w zasadzie w Poznaniu,
Pero dice también que cada uno tiene un trabajo específico, ¿no?
Es lo que dice ella.
jest to właśnie samba. I myślę, że tym bardzo dużo ludzi się przyciągniemy. Nie tylko, bo pan mówi babski interes, ja się tak zaczęłam zastanawiać, że to wcale nie jest, może i babski interes brzmi, natomiast panowie też tańczą sambę, tak? To nie jest tak, że tylko panie. Także u nas e, poza sambą e, brazylijską mamy też szereg innych e, tańców, takich jak e, taniec towarzyski, czy afro, czy e, taniec brzucha. Natomiast głównym jakby tutaj atutem jest nasza samba.
Ja tylko może jeszcze wtrącę, że właściwie większość, a prawie wszyscy moi nauczyciele i Agnieszki to byli mężczyźni.
Mężczyźni, tak?
Tak naprawdę.
I u nich się zaczęliśmy uczyć samby w zasadzie.
Widać, że Xandy miał dobrych poprzedników, że to mężczyźni tak naprawdę zarażają tańcem, chociaż z drugiej strony bez kobiety ta samba to chyba nie wygląda za dobrze.
Dije que la mayoría de los profesores, nuestros profesores fueron hombres, porque aquí se piensa que samba, se, que solo mujeres bailan.
To znaczy, wie pan co, jest różnie, bo, dlatego że na takich warsztatach tanecznych e, tańczy się sambę solo, mhm, bo musimy to odróżnić sambę brazylijską od, samba, od samby towarzyskiej. Często e, jest mylona samba towarzyska z sambą brazylijską, a tu jest zupełnie inna, zupełnie inny rytm, zupełnie inne kroki, zupełnie inna technika. I tą sambę tańczymy solo, tą, którą będzie teraz na przykład na warsztatach i zarówno panie, jak i panowie.
Jak przeglądałem Państwa stronę w w w kropka batukada kropka p l, znalazłem tam kilka takich, nie wiem, grup, można powiedzieć, grup zajęć. Są lekcje solo, są lekcje dla par i to nie tylko mężczyzna, kobieta, również może przyjść rodzic z dzieckiem, prawda?
Oczywiście mamy też w swojej ofercie takie zajęcia jak Happy Latino, gdzie może przyjść rodzic z dzieckiem, potańczyć, pobawić się przy rytmach latynoamerykańskich. Troszkę samby też tam zawsze wkładamy.
No a co jeszcze w takim razie?
E, oferta nasza jest bardzo duża. Mamy afro-cubano, afro-brazil, tak? Bo ciągle się powtarza afro. Oczywiście samba, są to samba dla mm, osób zupełnie początkujących, dla średnio zaawansowanych. Mamy taniec towarzyski, mamy tango argentino. No i głównie będziemy organizować, bo dopiero jakby rozkręcamy tą naszą szkołę i ona od dwóch miesięcy działa. Będziemy organizować różnego rodzaju warsztaty też z innych technik tanecznych.
To w takim razie czekamy na e, oferty w internecie, bo tam was można znaleźć najłatwiej. Również na Facebooku macie profil, prawda?
Tak, zapraszamy również na Facebooka, na naszego fanpage'a, można nas polubić.
Mam nadzieję, że po tym programie wzrośnie liczba fanów, a ja widzę, że Xandy jest nienagadany, cały czas tutaj szepcze i szepcze, to ja się, Xandy, cię chcę zapytać, jak ci się podoba w ogóle w Poznaniu, bo to nie jest twoja pierwsza wizyta.
Ve que todavía quieres hablar y él sabe que no es tu primera visita en Poznań, pues te pregunta qué te gusta más de Poznań.
Hum. Na, sim, na verdade eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, que me trouxeram para cá. E queria comentar que é muito bonito pessoas de Polônia organizar um curso sobre a cultura brasileira, e isso é algo muito bonito e muito diferente, assim. Eu estou muito feliz de ter essa oportunidade de estar fazendo isso com vocês.
Mhm.
Fala até aí, né, senão.
Xandy mówi, że jest bardzo szczęśliwy, jest bardzo wdzięczny, że właśnie my z naszą szkołą Batucada zaprosiłyśmy go tutaj po to, żeby on mógł przekazać tą całą kulturę i że podoba mu się, że jest tutaj wszyscy są zainteresowani i w tak ciepły sposób przyjmują go i to, co ma nam do zaoferowania.
Sei que não é muito fácil montar uma escola assim tão rápido e ter Como eu posso explicar? Trazer professores de fora para organizar o curso, mas eu estou muito feliz de estar aqui com vocês e feliz de passar uma informação da cultura brasileira.
I jest bardzo szczęśliwy, że może właśnie być w Polsce z tymi wszystkimi ludźmi, którzy są tak ciekawi tej kultury brazylijskiej i wie, jak nie jest, jak to, ile to wymaga wysiłku, żeby po prostu coś tak nowego stworzyć właśnie w szkole, zapraszać tylu profesorów i, i właśnie przekazywać tą całą kulturę.
E com vontade de comer pirogue.
I ma ogromną ochotę na zjedzenie pierogów. <laughs>
Rogów, a to jutro może zjeść rogale. Nie wiem, czy Xandy słyszał o rogalach marcińskich.
Dice que mañana puedes comer otra cosa típica de Poznań, porque tenemos una fiesta especial y te vas a comer rogale marcińskie.
Ah, sim. Mm, me encantaría probar.
Ty nunca has probado.
No.
<laughs> Mówi, że będzie zachwycony, że jeżeli będzie mógł je zjeść. I oczywiście będziemy go nimi częstować. <laughs>
Właśnie, tutaj już e, rola pań, żeby mu zakupić e, jednego rogala.
Mhm.
Chyba jeden rogal na takiego dużego faceta wystarczy, bo one i tak są syte, prawda?
Mhm.
Myślę, że tak, ale chociaż nie, nie wiem, ile Xandy potrafi zjeść. <laughs>
Przy takiej ilości godzin zajęć myślę, że przynajmniej po jednym rogalu na zajęcia.
Właśnie, a ile trwają takie, takie warsztaty? Ile to jest? Jedna godzina dziennie, czy to jest trzy godziny dziennie?
Mamy cztery grupy, każda z nich trwa godzinę czterdzieści pięć, także jest to rzeczywiście spory czas i spory wysiłek. I sporo wiedzy, którą możemy poznać o Brazylii.
Tak, jest też kilka poziomów, prawda? Jest poziom pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci.
Zgadza się, mamy grupy początkujące, zaawansowane i osobną grupę właśnie na tą sambę freestyle łączoną z hip-hopem.
A ja mam teraz pytanie o poznaniaków. E, Jak poznaniacy tańczą? Czy e, poznaniacy się garną do tańca, czy to dla nich jest e, coś takiego wyjątkowego? Pamiętam, był taki Sylwester e, chyba dwa lata temu albo rok temu, który miał polegać na tym, że właśnie poznaniacy mieli się zebrać w centrum e, miasta w kilku punktach i tam mieli odtańczyć poloneza i to tak nie za bardzo wyszło.
Ale myślę, że przy sambie pójdzie lepiej. <laughs> Ja myślę, że Poznań jest bardzo roztańczonym miastem, chociażby dlatego, że są organizowane tutaj raz w roku bardzo duże warsztaty tańca, biennale tańca. E, Bardzo dużo ludzi zjeżdża do Poznania i tak naprawdę przycho- ludzie przychodząc do naszego studia mówią, że szukają tańca w Poznaniu, szukają w internecie, szukają w telewizji, w prasie, także myślę, że bardzo dużo ludzi chce tańczyć.
Ale jest taki paradoks, bo w naszym kraju bardzo popularne są takie programy jak e, Taniec z Gwiazdami, You Can Dance. Wszyscy to oglądają, e, wszyscy śledzą to z zapartym tchem, szczególnie w niedzielę, szczególnie właśnie na e, tej telewizji, o której nie będziemy mówić teraz. No właśnie, ale z drugiej strony jak się idzie na e, imprezę, to często te osoby tak naprawdę stoją albo na weselach. Dopiero jak się wypije, no to wtedy już wszyscy tańczą, ale początki są trudne.
Dlatego się zapisują na kurs tańca, tak? I później jest im łatwiej. Łatwiej dlatego, że zapoznajemy się z pewnymi technikami ruchu, z obyciem się na parkiecie, tak zwanym w cudzysłowie, z muzyką, tak? Jeżeli chodzi o